Polska nie składa się tylko i wyłącznie z Warszawki. Polska składa się oczywiście, że z Warszawy, ale składa się właśnie też z województwa opolskiego i składa się z różnych małych miejscowości. Na przykład z powiatu nyskiego, w którym to powiecie nyskim są inne mniejsze miejscowości, są sołectwa. Ideą Prawa i Sprawiedliwości jest to, żeby myśleć o mieszkańców najmniejszych i największych miejscowości i dla nich pracować. Kiedy ja zostałam wicewojewodą opolskim prawie 4 lata temu, to od razu wiedziałam, że tą wyjątkowość Opolszczyzny należy pokazywać również w Warszawie, ale walczyć o wszystko, co najlepsze dla Opolszczyzny i udaje nam się. Rozmawiamy dzisiaj, spotykamy się w Nysie, by mówić o tych dobrych wieściach związanych z ochroną zdrowia. I właśnie w tej ochronie zdrowia tak dużo przez ostatnie 4 lata na Opolszczyźnie udało się zrobić. Jest wiele do zrobienia, ja mam tego świadomość. Natomiast te kamyczki, które wrzucamy do ochrony zdrowia, opolskiej ochrony zdrowia, pokazują, że mamy w wielkim, dobrym sercu troskę o wszystkich pacjentów województwa opolskiego. Będziemy bardzo mocno pracować, bo to jest nasza intencja, to jest nasza rola, nasze zadanie, bardzo mocno pracować, nie zważać na sondaże, tylko po prostu przekonać jak największą liczbę mieszkańców Opolan do tego, że tak, program Prawa i Sprawiedliwości, kontynuacja tego programu, politycy Prawa i Sprawiedliwości to gwarant, że w Polsce się będzie działo jeszcze lepiej. Ale muszę przyznać, muszę zrobić uwagę, że kiedy ogłoszono listy do parlamentu z ramienia Koalicji Obywatelskiej i kiedy dowiedziałam się, kto jest lokomotywą, jedynką w Koalicji Obywatelskiej, to muszę powiedzieć, iż dziękuję panu Schetynie za wielki prezent dla Prawa i Sprawiedliwości na Opolszczyźnie. To, że jedynką uznano, iż powinien być człowiek, który powielokroć negatywnie wypowiadał się, słowo negatywnie to jest jakiś eufemizm, negatywnie wypowiadał się o programie, na przykład programie 500+. Ja tylko przypomnę, pan Zembaczyński, który jest liderem tejże listy, mówił, że jak dojdzie do władzy, to będzie robił wszystko, żeby zlikwidować program 500+. Co więcej, nazwał program 500+ programem opresyjnym. Więc to jest dowód dla mnie na to, i myślę, że moich kolegów i koleżanek także, ale również dla mieszkańców Opolszczyzny, że niestety lista Koalicji Obywatelskiej, a ja bardzo szanuję demokrację w kontekście oto tego, że powinna być opozycja i koalicja. Dobra opozycja jest potrzebna w każdej demokracji, w każdym kraju, ale ta opozycja, czy ta koalicja obywatelska, to dzisiaj nie jest dla nas rywal, bo to są ludzie, którzy nie rozumieją zwykłego człowieka, którzy obrażają zwykłych mieszkańców. I jeżeli pan pyta o to, jakie dzisiaj mogłabym wizualizować możliwości wyborcze Prawa i Sprawiedliwości, to wydaje mi się, przepraszam, być może to zabrzmi nieskromnie, ale wydaje mi się, że naprawdę możemy sięgnąć o zwycięstwo, po zwycięstwo na terenie województwa opolskiego. Przypomnijmy, że 4 lata temu Prawo i Sprawiedliwość w tym województwie opolskim, które uznawano było jeszcze wcześniej za SLD-owskie, trochę później właśnie za PO-skie, to właśnie 4 lata temu udało nam się nieznacznie, bo 2 przecinek coś wygrać wtedy z Platformą Obywatelską. Dzisiaj wydaje mi się, że wygramy może więcej niż te 2 i paręset procent z Koalicją Obywatelską, bo propozycja Koalicji Obywatelskiej nie jest propozycją programową. Każdy, kto idzie do Sejmu, każdy powinien mieć strategię i pomysł, jak pomagać swojemu województwu i jak pomagać Polsce. A Koalicja Obywatelska niestety takiego pomysłu nie ma.